Cześć, witam Was na kanale x-kom. Dzisiaj zajmujemy się premierowymi Samsungami Galaxy Note 10 Plus. Przyjrzyjmy się nowym funkcjom, które zaimplementował Samsung do rysików i sprawdźmy, jak te telefony prezentują się na żywo. Zapraszam. Na pierwszy rzut oka od razu widzimy zmiany wizualne. Z przodu telefonu mamy w tej chwili taflę szkła 6,8 cala, ekran QHD+. Oczywiście Super AMOLED to jest znane z Samsunga, ten ekran jest najlepszy w branży w mojej opinii i cały czas Samsung trzyma to pierwsze miejsce, jeśli chodzi o jakość tego wyświetlanego obrazu. W tej chwili mamy wycięcie znane z serii S10 i S10 Plus. Przednia kamera jest umieszczona w centralnej części ekranu. Bardzo dyskretnie, dzięki temu nawet podczas oglądania wideo nie przeszkadza ona absolutnie, a tym samym użytkownik zyskuje znacznie więcej powierzchni roboczej. Dla porównania mam Samsunga Galaxy Note 9 i zobaczcie, jak wiele się zmieniło, jeśli chodzi o ilość wyświetlanych treści, a rozmiar telefonu praktycznie został bez zmian. Co ciekawe, Samsung Galaxy Note 10 Plus jest tylko o 0,4 mm wyższy od jego poprzednika, a ekran jest aż o 0,4 cala większy. Zmieniła się także grubość telefonu. Samsung Galaxy Note 9 miał 8,8 mm, a najnowszy rysik od Samsunga ma 7,9. Dzięki temu korzystanie i ułożenie tego telefonu w dłoni jest bardzo dobre. Mimo tak dużego gabarytu nie czujemy tego prawie w ogóle. Ta grubość naprawdę bardzo pomaga, jeśli chodzi o używanie tego telefonu i bez problemu ja sięgam swoją dłonią do samej góry ekranu i mam praktycznie cały dostępny ekran pod palcem. Dzięki temu nie muszę przesuwać tego telefonu, więc jeśli chodzi o trzymanie tego telefonu w dłoni i to, jak on leży, jak się go użytkuje, tu muszę przyznać, że jest bardzo duże zaskoczenie i jest to zaskoczenie pozytywne. Samsung zrezygnował natomiast z dedykowanego przycisku dla asystenta Bixby. W Note 9 był on w tym miejscu, a z prawej strony mieliśmy przycisk blokady. W tej chwili wszystko jest na lewej ściance. Tył urządzenia także został przeprojektowany. Akurat w tej chwili patrzcie na wersję Aura Glow, która moim zdaniem jest najładniejsza. Można powiedzieć, że jest to takie połączenie lustra, które rozszczepia nam troszeczkę światło w zależności od tego, jak patrzymy na telefon. Prezentuje się to świetnie. Niestety będzie się palcowało, ale to jest normalne przy takiej konstrukcji telefonu. My dostaliśmy także do testów wersję białą, więc możecie sobie porównać te telefony. Dostępne są także inne wersje kolorystyczne. Zmieniło się także ułożenie aparatów. W tej chwili są one ułożone pionowo i co najważniejsze, nie wystają zbytnio za obrys obudowy, co jest absolutnie na plus. Dodatkowo Note 4 zyskał czwartą kamerę, jest to kamera TOF, która ocenia odległość fotografowanego obiektu od smartfona i pomaga w efekcie rozmytego tła. Jak widzicie, zniknął także czytnik linii papilarnych z tyłu, który był w Note 9, dlatego że zastąpił go ultradźwiękowy, który jest w tej chwili w ekranie. I działa on, jak widzicie, bardzo sprawnie, wystarczy przyłożyć palec w odpowiednie miejsce i telefon natychmiastowo jest odblokowany. Jak na pierwszy rzut oka robi on naprawdę bardzo dobre wrażenie, jest szybki, precyzyjny i co najważniejsze, działa za pierwszym razem. Nie zdarzyło mi się podczas tych krótkich testów, żeby ten czytnik mnie zawiódł. Cały czas szybko odblokowywał smartfona. Za to także duży plus. Jeśli chodzi o specyfikację, procesor Exynos 9825 i to jest procesor, który jest wykonany w technologii 7-nanometrowej. Samsung chwali się tym, że dzięki właśnie zastosowaniu 7 nanometrów ten procesor jest bardziej energooszczędny, a tym samym bateria bardziej wydajna. Zobaczymy, jak będzie w pełnych testach. Dodatkowo w Note 10 Plus macie aż 12 GB pamięci RAM i 256 lub 512 GB pamięci wbudowanej. Co ciekawe, Samsung zrezygnował z terabajtowej wersji, którą znamy z S10 Plusa. Myślę, że 512 GB i tak każdemu powinno wystarczyć. Jeśli chodzi o baterię, 4300 mAh w dużym Note oraz szybkie ładowanie. 20 W ma ładowarka, która jest dołączona w zestawie, natomiast opcjonalnie telefon może ładować się aż 45W ładowarką. Także ładowanie do pełna powinno być naprawdę szybkie, co oczywiście sprawdzimy podczas pełnych testów. Jeśli mówimy o Note, nie mogło zabraknąć także paru słów o rysiku. Jak widzicie, na rysiku w tej chwili nie mamy logo Samsung, przycisk jest tak samo umiejscowiony, natomiast rysik jest zaoblony, a ten był po prostu kwadratowy. Powiem Wam tak, na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że poprzednia generacja troszeczkę lepiej leżała w dłoni, ale myślę, że to jest kwestią przyzwyczajenia. Natomiast Samsung oczywiście nie pozostawił rysika bez nowych funkcji. Nowością w S Pen są oczywiście gesty. Poprzednio mogliśmy sterować smartfonem zdalnie za pomocą rysika poprzez naciśnięcie guzika na jego obudowie. Natomiast teraz możemy wykonywać akcje z wykorzystaniem ruchu. Naciskamy przycisk, robimy ruch i na przykład w tym momencie mamy informację o szczegółach zdjęcia. Ruch w dół, belka nam się zwija. Możemy także przewijać, a także kręcić. Akurat w tym momencie w tej aplikacji gest obrót nie jest obsługiwany, ale kiedy wejdziemy sobie w aparat i na przykład chcemy coś przybliżyć, no to możemy zrobić to za pomocą gestu rysika. Możemy zmienić także kamerę, a także zmienić funkcję wideo. Deweloperzy na pewno będą mogli implementować użycie rysika w swoich aplikacjach, więc te gesty myślę, że powoli zaczną się rozbudowywać. Jest to fajny gadżet, czy to jest przydatne na co dzień, zobaczymy podczas pełnej recenzji. Parę słów jeszcze o aparacie. Główna kamera oczywiście ze zmienną przysłoną f1.5 lub f2.4. Jest to mechaniczna zmiana przysłony, znana na przykład z S10 Plusa. 12 megapikseli. Mamy oczywiście optyczny zoom i tutaj nowość, dlatego że poprzedni optyczny zoom miał f2.4, tutaj mamy f2.1, więc zdjęcia z podwójnym zoomem będą po prostu jaśniejsze. Jest to aparat 12-megapikselowy. Mamy także szeroki kąt f2.2 z 16-megapikselową matrycą. No i właśnie ta kamera TOF, która pozwala nam robić efekt rozmytego tła. I tutaj Samsung jako pierwszy producent na świecie prezentuje nam wideo z live focusem, gdzie możemy robić ujęcia z rozmytym tłem. Jak widzicie, w tej chwili możemy sobie ustawić efekt, z jakim chcemy mieć kręcone wideo i Samsung automatycznie rozmywa tło podczas kręcenia klipu. Samsung chwali się, że jest pierwszym producentem na świecie, który umożliwił właśnie taką funkcję i to wszystko właśnie dzięki tej kamerze TOF 3D, która jest z tyłu obudowy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać, co sądzicie o najnowszych galaktykach od Samsunga. Mi osobiście Aura Glow bardzo przypada do gustu. Ten telefon jest po prostu bardzo ładny. Pamiętajcie, że na naszej stronie odpaliliśmy już właśnie przedsprzedaż, gdzie możecie zamawiać swoje sztuki, a my widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach. Do zobaczenia. Cześć!